Siemanko, w kolejnym odcinku Stalkera. Dzisiaj zaczynam rozgrywkę na Zatonie, bo przyszedłem do Żwawego odebrać broń. Burza, broń maszynowa i granatnik w jednym. Chyba już wiem, co to będzie. Aha, prototyp. To modyfikowana wersja broni konwencjonalnej. Aha. Aha, zaprojektowana dla działających w zonie jednostek specjalnych. Bajo, bajo, dobra. Dawaj to. Kolejne zamówienie. Prawdopodobnie broń szturmu już żywowca nie kupimy. Wojsko podgrzewa sytuację w kordonie. Ktoś zaatakował parę dni temu ich posterunek. Teraz co? Przez co teraz jeszcze trudniej się z nimi dogadać. Ok. I ostatnie zamówienie z broń snajperska. I to chyba będzie koniec. Ciekawy jestem. Skoro już tu jestem. Czy mnie stać? Dupa, nie stać mnie. Niestety mnie nie stać. Ale to już sprawdzimy w następnym odcinku, czy jak wszystkie bronie od niego powykupuję, to dostanę jakieś specjalne odznaczenie.
Как говорится.
Nie sprzedam ci, chłopie, złotej rybki, bo złota rybka jest mi potrzebna. O, ma jakieś artefakty. Baterię mu mogę sprzedać, bo nie potrzebuję tego artefaktu. I korale mamy. No i w sumie tyle, no bo co tutaj mogę od niego kupić? Potrzebuję tego cholernego kotleta. Jest kotlet! Jest kotlet. Dzięki temu artefaktowi on mógł ukończyć zadanie.
Мастер.
Nara. A więc wracamy na
Найдем.
Ładnie mam jakieś artefakty.
Janów.
Dzień dobry.
Здравствуй.
Co da się z nimi zrobić?
A, źle sobie klikłem. Do Prypeci mnie nie chce zaprowadzić. Ale podejrzewam, że jak odkryjemy tunel, to będzie mnie prowadził przez te tunele później. No bo kto jak nie on? Może będzie ktoś inny. Będzie dwóch przewodników. Jeden Janów Prypeć, a drugi Prypeć Zaton. <clears throat> Cholera noc. Wyłączyć noktowizję. Nic nie widać.
Вообще жить такие расклады пошли. Сидят, блин, на своих долбаных.
Ale to nic. Nie mam jedzenia, wszystko spierdzieliło. Dobra. Zrobię szybkie przetasowanie i widzimy się zaraz w bunkrze naukowców.
Я вот знаю одного. Так он специально пораньше встает, чтобы подольше ни хрена не делать.
Masakra, jak nie kontroler, to chimera. Ojku.
Popatrzcie się. Kurde. O, zabiłem dziada. Nie wiem jakim cudem, ale się go udało zabić. Gdzieś tam w krzakach grasuje kontroler. Tamto kto znowu? No jacyś stalkerzy, dobra. Dobra, schowam broń, żeby moich przyjaciół w cudzysłowie nie denerwować. Najemnicy. Popierdółki nie chcesz najemnicy. Okej. No i chodźmy wykonać zadanie.
Witam. Czołem.
Здравствуй.
Siema.
Gary, człowieku, chcę iść do Prypeci. Mam coś dla ciebie, trzymaj oto kotlet. Wielkie dzięki przyjacielu, mogę w końcu mogę ruszyć do Prypeci, muszę tylko znaleźć drogę. Jakiś schowek dostałem. Okej. Coś się pojawiło w dzienniku misji? Nic się nie pojawiło. Nic tutaj nie ma w tych tutaj w rejestrze wiadomości, bez sensu. Dobra. Aha, no.
Siema, no i? Słucham.
Я слушаю. Здравствуйте, здравствуйте.
O, cześć.
A tu nie ma już nic.
No dobrze,
A tutaj? Zaraz, obok parkingu są artefakty. W betonowej wannie, czyli przy Jupiterze są. W bitumie są. Na mokradłach. W poplisku wszędzie są. Super. Dobra, przygotuję się do wyprawy. Kupię jak najwięcej. No więcej już nie kupię. Apteczek, bandaż mam 20, mam nadzieję, że tyle mi starczy. A, tu nie ma wyjścia. O, jest serce oazy. Tak trochę dubowato je ustawili. Ale jest. Tu pewnie będzie kotlet. Idzie. Co jest? No, tu pewnie będzie kotlet wsadzony, który dzisiaj dostarczam Gariemu. Ale to zobaczymy przy najbliższej okazji, jak tutaj będziemy. Okej, wszystkie systemy sprawne, wszystkie bronie Nareperowane, przygotowane. O, mam łączna waga 51 kg na 100, więc super. Tam coś widzę.
Stalkerze? Schowaj broń.
Tam coś lezie, sobie zerknę tylko. Chyba zombie, bo tak się pokracznie coś porusza. A nie, jednak nie. No i dobra, idziemy sobie do fabryki Jupiter. Zacznijmy może od zbadania miejsca katastrofy. A te dwa punkty zostawimy sobie na deser. No w sumie zobaczymy, może po drodze się załapiemy na jakiegoś artefakta. No, słyszę psy. O, już tam polują na kogoś. Albo na coś. Gdzieś stalkerzy albo bandyci. Bandyci. A tym razem im daruję, niech sobie siedzą.
Кореш, помоги!
Nie mogłem się powstrzymać. <laughs> Nie mogłem się powstrzymać, kurczę. To było silniejsze ode mnie. Dobra, będę oszczędzał główną broń. Wezmę sobie strzelbę, artefakty jeszcze jakieś wezmę. O cholera. Jest. Dobra, wyszliśmy. Jaka powolna, ojejciu. Zapomniałem, że to takie powolne. Eliminator to po prostu pruje tym wszystkim. Dobra, jest cel naszej podróży. No, mam nawet pancerz cały, więc zobaczę, może się uda wejść, ale wiecie co, dupa. Idę prosto do Jupitera, już nie będę zahaczał po artefakty. Bo wolę mieć cały pancerz przeznaczony na główną misję, jak mi zostanie jeszcze chęci i pancerza, jak już będę wracał sorry, co ja jestem za to nam? Na Janów, no to sobie skoczę tam do tej wanny, wykąpać się w radioaktywnych czy tam chemicznych substancjach.
O, dobra, przerzuciłem się na kulę. O, z jedną taką kulą będę strzelał. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie w ogóle skuteczne. Dobra, jak wejść do tego głównego budynku hali? Muszę obejść go. Ten budynek biurowy, czy cokolwiek to jest. Ale to groźnie wygląda. Czuję się tak, jakby w każdej chwili tutaj wypadł na mnie jakiś mutant. Nie wiem, czy tędy przejdę. Wiecie co, pierdzielę. Wolę eliminatora. Popatrzę sobie, jak skoro już tu jestem, to przejdę sobie, zobaczę, czy nie ma jakichś skrytek. Idziemy na piętro. Tutaj nic nie ma. Aha, tam jest przejście do drugiego budynku. Okej, ale na razie nie będę tam przechodził. Przepatrzę sobie, co tutaj jest. Jakaś kartka. Przeczytajmy. To nie jest to. To nie jest to. Coś słyszę. I mutanty grasują. Tylko nie wiem, czy są w tym budynku. Dobra, nie ma się to tutaj za bardzo marudzić. Czytamy i lecimy dalej. Podczas spotkania podjęto następującą decyzję. Dział dostaw ma się skupić na ewakuacji kompleksu produkcyjnego obiektu 62. Ciekawe, co to jest obiekt 62. Dobra, jedziemy dalej. Idziemy na kolejne piętro. Tu już nic nie ma. No, usłyszałem je skurczybyki. Idą. Co to? Kontroler? Takie coś było, jakbym, nie wiem, jakby mnie coś...
W tym miejscu, nie wiem, czy to był jakiś glitch, czy coś. Kurde, cholera wie, czy to jakieś mutanty się nie czają w tych budynkach. Żeby mnie to zaraz znienacka zaatakować? Nigdy nie wiesz. Wiecie, włączę latarkę lepiej. Niby jest, popatrz, za 20 12. Oczywiście szybko wszystko rozszabrowane. Za 20 minut 12. Wcale jakieś jasno tu nie ma. Takie odnoszę wrażenie czasami, jakby nad całym tym kompleksem, nad całą tą Prypecią całą, Czarnobylem i tak dalej, nigdy nie świeciło słońce. Tam się jeszcze jakiś psiur czai, ale pieprzy go, włażę. Czy tak będzie lepiej? No noktowizję jednak lepiej. Wejście rozwalone przez ciężarówkę. Nie wiem, czy tam ktoś uciekał, czy coś. Chyba tak, uciekali, chcieli staranować. W każdym razie tędy się nie dostaniemy. Powyrywane wszystko, masakra. Zdewastowane. Twarde suczki. Znaczy się bestie. <laughs> Skoro już tu jestem, to sobie przeszukam. Nie ma czegoś... O, już widzę, że nie ma. Dobra. Odpuszczam. Okej, no to łazimy. Zapisałem sobie. Pierdzielę, na noktowizji wchodzę. Dobra. No, wszystko na zielono, ale przynajmniej widzę coś. Gdzieś tam pod ziemią można chodzić, pod spodem. Tędy nie przejdę. Tam jest coś. Nawet się światło pali. Schody urwane. Idziemy. Tam coś leży na ziemi.
Na razie wolę być cicho. Udawać, że mnie tutaj nie ma. Aha, jestem po drugiej stronie. Tutaj nie przejdę. Okej, muszę iść naokoło. Na razie wyłączę noktowizję, nie jest mi potrzebna. Patrzmy, nie ma tutaj nic wartościowego. Dobrze słyszę harczenie. Nie wiem, czy to są te demoniczne psy, czy szczury zwane przez stalkerów chomikami. Jakieś skrzynki. Na co to komu? Nie wiem. O, mamy. Coś tu mamy. Plan budynku. O, coś się dzieje.
Так, после запечатывания путепровод заполнили газом.
Czyli po zamknięciu tunel wypełniono gazem.
Patrzcie się, tutaj nie powinien być tutaj jeszcze jakiś znacznik? Ciekawe. Jakąś śluzę mam sprawdzić. Zbadać miejsce katastrofy. No nic. W sumie pieprzyć, łykniemy dwa zadania za jednym zamachem. I tak tamte budynki przyczeszemy. Nie wiem, czy wyrobimy się jeszcze w tym odcinku, czy w następnym, ale ogarniemy za jednym rzutem cały Jupiter. Mam bardzo dużą ilość wolnego miejsca w ekwipunku, który jestem w stanie unieść, więc jest spoko. Tylko bardzo jestem ciekaw, jak ja do jasnej cholery tam mam wejść. Tędy nie przejdę, tam nie przejdę, bo mam tu poza zagracane. A to co to jest? To zbadaj departament pierwszy. Dobra, no to zbadajmy ten departament, skoro jest po drodze, jest bardzo blisko. Gdzie tu się wchodzi w ogóle? O, jest. Patrzmy.
O! W takich miejscach często lubią być jakieś rzeczy pochowane. Silne skażenie radioaktywne. A tam nie przejdę wyżej? Ciekawe. Może będzie gdzieś inna droga. Najpierw popatrzę. Dziwne, to tak jak wygląda, jakby to jakiś burer zamieszkał. Sobie tutaj pozagracał drogę. Albo ktoś przed czymś uciekał. No nieważne w sumie. Chyba się nigdy tego nie dowiemy. Jakieś papiery tutaj widzę. Mogę ich wziąć? Narobię hałasu? Chyba nie. W tamtym pomieszczeniu widziałem jakiś dokument. Niestety tego nie mogę wziąć. Ciekawe, czy da się to krzesło rozwalić? Nie, chyba nie. Tu jest. Moment, czemu tego nie mogę wziąć? O. Jest.
Схема путепровода Припять-1.
Schemat tunelu Prypeć 1.
Вот и доказательство.
Dowód na to, że istnieje podziemna droga do Prypeci.
Подземный путь в Припять существует.
A więc to prawda o tunelach. One są. Tego nie mogę wziąć. No to okej. Tutaj chyba już nic ciekawego nie znajdę. Sejfu nie otworzę. Do góry mogę się dostać. Nie mogę się dostać na wyższe piętro. A szkoda. Okej, ale ja chciałbym jeszcze miejsce katastrofy zbadać. Zdobyć schowek. No i na końcu ten cały budynek sobie ogarniemy. Tutaj coś jest. Ale nie wiem, czy już tutaj nie wchodziłem. Tak, tutaj już byliśmy.
Momencik, jeszcze raz to przeczyszczę, żebym się tu nie wracał czasami drugi raz. Może jest jakieś przejście, które ominąłem. Gdzieś może coś przeoczyłem. Tam nie przejdę. Okej, teraz popatrzmy, czy nie ma z prawej strony jakiegoś przejścia. Nie, niestety nie ma. No nic, będę musiał poszukać gdzieś indziej. Innej drogi. Ale chwileczkę, przecież tam jest chyba. O. Chwileczkę. Coś mi pykło. Góry, tak. Teraz tak, teraz obejść. Tak, teraz na dół. O, jesteśmy. Jesteśmy. Nie wiem, czy ja to ominąłem wcześniej, czy po prostu to było zamknięte. Chyba ominąłem po prostu, jakoś to przeoczyłem. Teraz ostrożnie. Najpierw wytępię mutanty. Żadnego nie widzę, ok. Teraz schowek. Jest, pod tymi... Nie wiem, co to jest, jakieś szafy sterownicze, nieważne. A coś to mamy. O, ulepszony kałasznikow. O, o.
A zwykły kałaszników. No to. Kijowy ten schowek. Myślałem, że będzie tutaj coś bardziej wartościowego. Ale nic. Myślałem też, że będą tutaj jakieś większe mutanty, silniejsze, a na razie to takie tylko te psy demoniczne, więc nie jestem jakoś bardzo zaskoczony. W sensie jestem zaskoczony, że tylko takie lekkie mutanty są. Powiedziałbym wręcz, jestem zawiedziony. Myślałem, że tu będzie jakiś kontroler się czaił, pijawka, albo coś tego, czy burer nawet. Patrzcie się jak piertykło. Ciekaw jestem, czy ktoś w ogóle przeżył tą katastrofę. Ale w sumie trupów nie ma, więc albo się spaliły, bo mutanty zeżarły. Nie ma nic. No dobra, zbadajmy miejsce katastrofy.
С электроникой здесь то же самое.
Tutaj jest taka sama elektronika, ale układ ochrony przed emisjami wygląda na nietknięty.
При этом система защиты от выброса цела. Хм, что же это было?
Dlaczego?
Okej, zadanie wykonane. Wszystkie miejsca katastrofy zostały ogarnięte, wszystkie ogończe. Zostałem jeszcze parę schowków na zatonie, ale to ogarnę, jak będę już tutaj przy okazji, jak będę po broń odebrać albo zapolować na artefakty. W tym miejscu się pożegnamy, a w następnym odcinku będziemy kontynuować eksplorację fabryki Jupiter. To by było na tyle. Do następnego strzałeczka. Hej.